Słowiańskie wierzenia kojarzą mi się z dzieciństwem, z opowieściami o zmorach, opowieściami o kikimorach, babie Jadze, e, południcach, e, rusałkach, domownikach i wielu innych istotach zamieszkujących nasze chaty, domy, mieszkania. Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was do świata słowiańskich wierzeń, po którym oprowadza nas Wiktoria Korzeniowska w książce Słowiańskie mity i opowieści w komiksie. Książkę dopełniają ilustracje Natalii Noszczyńskiej. Są fantastyczne, oddają taką swojskość. Zresztą to widać już po okładce. Mamy tu nacisk na bliskość z przyrodą. Kuchnia, do której zostajemy zaproszeni, obwieszona jest ziołami. W kącie widnieje miotła, a sama babcia opowiadająca o dawnych wierzeniach nazywa się wiedźmą, czyli kobietą, która jest wtajemniczona, kobietą, która wie. I ta kobieta, która wie, zaprasza swoje wnuki do świata tajemnic, do świata odkrywania wiedzy o przeszłości, o tym, w jaki sposób według słowiańskich wierzeń kształt, ukształtował się świat. Poznajemy źródło wykorzystania jaj w czasie Wielkanocy, dowiemy się, jakie znaczenie ma marzanna i wiele innych zwyczajów. Całe mnóstwo bogów, bożków i różnorodnych istot. Polecam i do zobaczenia.